Drodzy Państwo, zapraszam na kolejny wywiad. Moim gościem jest podróżnik Arkady Paweł Fiedler, syn równie znanego podróżnika, można by powiedzieć, a może nawet bardziej znanego Arkadego Fiedlera. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry. Wnuk, wnuk też, tak.
Wnuk, przepraszam, wnuk, dokładnie, wnuk. Ilu u Was jest Arkadych? Bo ja faktycznie tracę czasami rachubę.
No ja też czasem już się gubię.
Ile?
No, no mój dziadek oczywiście senior, mój tata, ja i taka tradycja już powstała. Mój syn to też Arkady. Różnimy się oczywiście drugim imieniem.
Zawsze drugie imię odróżnia.
Tak. Mhm.
Rozumiem. Mam pierwsze pytanie. Zobaczył Pan wiele ciekawych miejsc na, na, na świecie. Teraz niestety myślę, że troszeczkę nam jest trudniej podróżować z oczywistych względów. Jakie miejsce Panu zapadło najbardziej w pamięć? Z tych wszystkich miejsc, które Pan zobaczył, bo przyjechał Pan maluchem Azję i Afrykę. Które miejsce jest takim jednym miejscem, gdzie Pan często wraca, szczególnie w tych czasach, kiedy no nie możemy podróżować tak, jakbyśmy chcieli?
No, no faktycznie ostatnio to głównie wspominam podróże, bo wiele moich planów niestety w zeszłorocznych planów nie doszło do skutku. One zostały przesunięte, przesunięte na ten rok, ale czy, czy dojdą do skutku? Raczej nie. Pewnie te dalsze podróże stoją pod znakiem zapytania, może jakieś bliższe w, w, w Europie, czy, czy też w Polsce. Ja oczywiście jeżdżę samochodem głównie, latam też, aczkolwiek no, łatwiej było się w zeszłym roku poruszać, poruszać samochodem. W, w dobie pandemii samochód to też nie najgorszy środek, środek lokomocji. No ja oczywiście lubię te rejony bardziej południowe, cieplejsze. Afryka mnie fascynuje. Byłem w Afryce już wielokrotnie, dwukrotnie przemierzyłem wzdłuż kontynentu afrykańskiego, raz, raz małym Fiatem, drugi raz stroną zachodnią Afryki y, samochodem elektrycznym. I to do tych miejsc chciałbym wracać w przyszłości. Planuję kolejne eskapady do Afryki, do Afryki Środkowej, do Afryki Południowej, do Namibii. Bardzo ciekawy kierunek turystyczny, popularny wśród, wśród Polaków, aczkolwiek jeszcze mimo tej popularności nie aż tak eksplorowany, bo są, jest wiele rejonów Namibii, do których turyści bardzo rzadko docierają i które mnie, mnie bardzo ciągną. Ale też patrzę w kierunku europejskich kierunków. Miałem okazję zwiedzić północ Europy, Arktykę podczas nocy polarnej, podczas zimy, gdzie było mroźno, zimno, właściwie w ostatnim momencie przed, przed pandemią i w te kierunki też chciałbym kiedyś jeszcze wrócić.
Czyli i ciepłe kierunki, i, i, i bardzo zimne. Czyli interesuje Pana najbardziej takie, takie miejsce, miejsca właściwie, które są nieodkryte do końca przez człowieka. Czy to jest najbardziej fascynująca część tych podróży, że możemy dotrzeć w takie miejsca, które nie są turystyczne, ale są to takie miejsca, które nie mają jakby tego, co my mamy tutaj w, powiedzmy, zachodniej cywilizacji, czyli rzeczy, które kompletnie byśmy nie, nie, nie ujrzeli u nas w Polsce czy, czy, czy gdzieś na zachodzie Europy.
No, w dzisiejszych czasach właściwie eksploracja czy jest bardziej taka subiektywna. Jeździmy, od, odkrywamy świat, poznajemy świat dla siebie, bo ten świat już został pokazany przez kogoś, przez kogoś opisany. Właściwie jeździmy śladem innych, innych ludzi, innych podróżników, stąd to subiektywne odkrywanie świata. Oczywiście po to też jeździmy, żeby poznawać, uczyć się innych kultur, uczyć się innych miejsc, doznawać innego, innego środowiska i nawet pomimo tego, jeżeli gdzieś tam przeczytamy, nie wiem, choćby o bytowaniu czy życiu na pustyni, czy na Sahelu w Afryce, to, to, to bycie tam osobiście, do, poczucie na własnej skórze tego miejsca, zapachów, tej temperatury, tego kurzu, no jest zupełnie innym doznaniem niż zobaczenie tego w telewizji czy, czy przeczytanie na kartach książki. Także no, podróże cały czas zachwycają i te dalekie, i te bliskie. To się odnosi zarówno do podróży dalszych i, i tych bliższych. Nawet patrząc tutaj na nasze najbliższe regiony, czasem myślimy o podróżach jako dalekich jakichś eskapad, eskapad wypadów dalekich, mocno organizowanych, zapominając o naszym najbliższym rejonie, który też może być fascynujący. No, w zeszłym roku eksplorowałem moją najbliższą okolicę na rowerze i to było równie fascynujące jak, jak, jak dalekie podróże do Afryki.
Jasne, jasne. Nie, nie musimy daleko się wybierać, żeby docenić urok, urok świata. Miejmy nadzieję, że, że jak najszybciej powrócą połączenia na, na poznańską Ławicę. Chciałem jeszcze nawiązać do, do podróży maluchem, bo to mnie strasznie e, frapuje, jak panu udało się to zrobić, przejechać Afrykę i Azję. Co było największą przeszkodą w tej podróży? Czy, czy, czy rozmiar malucha? Ja prawdopodobnie bym się nie zmieścił w maluchu, także też podziwiam, bo, bo to dla mnie było to <laughs> dość trudne. A czy, czy to były problemy techniczne z maluchem, wymiana części, brak klimatyzacji na przykład? Co było naj, największą przeszkodą?
No, maluch oczywiście, zabrałem tą maluch, malucha w tą, w tą daleką podróż, ponieważ właściwie to była taka podróż sentymentalna. Ja wychowałem się na maluchu, ten maluch mi od, dziedzic, tak. od dziecka towarzyszył i bardzo mnie korciło sprawdzić, jak sobie poradzi gdzieś dalej w jakichś takich bardziej ekstremalnych warunkach drogowych. I też miałem ogromną ochotę sprawdzić, jak ludzie na niego będą reagować. My, nam jest on bardzo mocno znany, gdzie indziej w świecie on jest zupełnie czymś niezwykłym. Ten maluch i tak też się stało. No właściwie największym, największą sensacją na drodze czy w okolicy stawał się mój maluch, gdzie wszyscy nagle wszystko rzucali, lgnęli do tego samochodu, dowiedzieć się, co to jest i przede wszystkim dowiedzieć się, kto to jedzie tym samochodem.
Nigdy nie widziane wcześniej.
No, Tym maluch wygrywał, ale oczywiście no, wysiedzenie w tym samochodzie przez dziesięć czternaście godzin, jadąc drogą wyboistą gdzieś tam przez tysiąc kilometrów Tanzanii, no dawało ostro w kość, także ból pleców, ból kolan. Nie, nie, dość, nie, nie raz miałem go serdecznie dosyć i z myślą, że po co ja w ogóle się tutaj w tą podróż tym pojazdem wybrałem. On oczywiście później wygrywał tym, że, że ludzie faktycznie przyciągnął ludzi i łamał w jakiś sposób bariery między, między mną, turystą, podróżnikiem, a, a, a ludźmi, który, którymi spotykałem po drodze.
A jakie, jakie dalsze plany? Po, po, miejmy nadzieję, że pandemia jak najszybciej się skończy. Na razie jeszcze trochę czasu nam zostało. Jeśli już się to skończy, jakie miałby pan plany podróżnicze? Jedno miejsce, może dwa, trzy, gdzie chciałby pan się udać?
No właściwie podróż, projekt Po drodze, który jest właśnie związany z maluchem, łączy w sobie kilka, kilka większych wypraw. Zaczęło się w Polsce, wzdłuż granic Polski, później była Afryka, Azja, no i czekają mnie obydwie Ameryki, tak zwana droga panamerykańska z Alaski aż do Patagonii. I ta podróż miała się odbyć w zeszłym roku. Niestety została przełożona na razie na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Także takie są moje plany dalsze, bliższe, bliższe. Chciałbym trochę pojeździć po Europie, szukając no, najpiękniejszych dróg Euro, Europy, poruszając się przez Europę samochodem elektrycznym. I to mam nadzieję w tym roku.
Super, to trzymamy kciuki, gdzie możemy śledzić pana dokonania podróżnicze.
No, ostatnio mocno skupiam się na filmie. Robimy filmy, te filmy umieszczamy w internecie i tam można dowiedzieć się więcej, gdzie, gdzie jestem, gdzie będę i co robię.
Super, to zapraszamy w, w takim razie na ten kanał, a ja bardzo dziękuję za, za tę rozmowę. Moim gościem był Arkady Paweł Fiedler, a teraz zapraszam na kolejny wywiad z prezesem Mariuszem Wiatrowskim, prezesem Portu Lotniczego Ławica.
Bardzo dziękuję.
Dzięki, dziękuję.